Jedna jedyna noc zmieniła bieg trzech kontynentów i złamała trzy wieki świętych tradycji. To, co masz zamiar usłyszeć, to nie tylko historia. To ukryta opowieść o tym, jak młoda niewolnica, zaledwie piętnastoletnia, rzuciła wyzwanie pięciu cesarskim prawom, których nikt nie ośmielił się naruszyć od tysiąc trzysta dwudziestego szóstego roku i tym samym przepisała losy całego imperium. Nazywała się Hurrem Sultan, choć świat zapamiętałby ją pod innym imieniem. Kobieta, która przez wieki sprawiała, że sułtani drżeli. Jej historia została przemilczana, pogrzebana pod ciężarem władzy i wstydu. Ale tajne archiwa Watykanu, listy weneckie i zapomniane kroniki opowiadają inną wersję, w której miłość, strategia i ambicja zlały się w burzę, która na zawsze przeobraziła historię Imperium Osmańskiego. Bo to, co wydarzyło się w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku, nie było tylko małżeństwem. To był intymny zamach stanu, dokonany w cieniu pałacu Topkapi, przy użyciu najbardziej wyrafinowanej broni, jaką mogła posiadać kobieta w świecie rządzonym przez mężczyzn – intelektu, cierpliwości i uwodzenia. Przygotuj się, by wejść do serca imperium, gdzie pożądanie mogło obalić trony, a jedno spojrzenie mogło zmienić bieg historii. Przez sto pięćdziesiąt lat zakryte kobiety za marmurowymi ścianami potajemnie rządziły losami muzułmańskiego świata. Ten okres byłby później znany jako sułtanat kobiet, ale wszystko zaczęło się od niej. Ukraińskiej niewolnicy, która ośmieliła się rzucić wyzwanie niemożliwemu. Zanim będziemy kontynuować, potrzebuję małej przysługi. Jeśli lubisz odkopywać sekrety, które historia próbowała wymazać, daj łapkę w górę już teraz. Ten prosty gest pozwala mi kontynuować eksplorację cieni przeszłości i dzielić się z tobą tym, czego nikt inny nie ośmiela się opowiadać. I napisz w komentarzach, jaką królową, cesarzową lub zakazaną kobietę chcesz, abym ujawniła w następnym odcinku. Imię, które powtórzy się najwięcej, poprowadzi nasze następne zejście do ukrytych komór historii. Bo to, co następuje, to dopiero początek. Był rok tysiąc pięćset dwudziesty. Sulejman wstępował na tron Imperium Osmańskiego, mając zaledwie dwadzieścia sześć lat. Odziedziczył imperium, które rozciągało się od Węgier po Jemen, kontrolując najbogatsze szlaki handlowe na planecie. Konstantynopol, dzisiaj Stambuł, był centrum świata. Przyprawy z Indii, złoto z Afryki, jedwabie z Azji. Wszystko zbiegało się tam, pod złotymi kopułami islamskiej władzy.
Jednak za wspaniałością pałacu krył się kruchy porządek, chroniony przez pięć świętych zasad, które nigdy nie miały być naruszone. Po pierwsze, jedna nałożnica, jeden syn, jedna jedyna szansa. Po drugie, żaden sułtan nie mógł poślubić niewolnicy. Po trzecie, żadna kobieta nie mogła mieszkać w politycznym sercu imperium. Po czwarte, tytuły i hierarchia haremu były niezmienne. I po piąte, kobietom zabroniono ingerować w sprawy państwowe. Pięć żelaznych ścian, które utrzymywały równowagę władzy, dopóki przez ich bramy nie przeszła rudowłosa nastolatka. Została schwytana podczas tatarskiego najazdu w ukraińskiej wiosce zwanej Rocha. Nazywała się Aleksandra Anastazja Lisowska. Córka prawosławnego księdza, jej dzieciństwo było proste. Modlitwy, haft i wiejskie pieśni. Nic nie wskazywało na to, że los zamieni ją w najgroźniejszą kobietę Imperium Osmańskiego. Kiedy sprzedano ją jako niewolnicę na targach w Kafie, jej wartość polegała nie tylko na urodzie, ale i na jej spojrzeniu, inteligentnym, spokojnym, niemożliwym do złamania. Matka sułtana, Ajsze Sultan, rozpoznała w niej coś szczególnego. Przez miesiące uczyła ją języków, etykiety, tańca, muzyki i najbardziej niebezpiecznych sztuk haremu, sztuki perswazji, obserwacji i kontroli. W dniu, gdy Aleksandra otrzymała swoje nowe imię, Hurrem, ta, która przynosi radość, jej życie odrodziło się. Ale nikt nie przypuszczał, że ta radość będzie również początkiem burzy. Sulejman, poeta, strateg, zdobywca, rządził z absolutną władzą. Jego spokojne spojrzenie ukrywało determinację człowieka urodzonego, by rozszerzać granice znanego świata. Europejscy kronikarze opisywali go jako wyrafinowanego sułtana, miłośnika sztuki, poezji i myśli filozoficznej, ale także jako przywódcę, który nigdy nie dopuszczał do pęknięcia w swojej władzy, dopóki nie pojawiła się ona. Kiedy spojrzenia Hurrem i sułtana spotkały się, los zaczął być przepisywany. W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku ta młoda niewolnica stała się najbliższą nałożnicą najpotężniejszego człowieka na ziemi. Ale Hurrem nie zadowoliła się byciem ozdobą pałacu. Podczas gdy inne kobiety konkurowały o chwilę uwagi, ona zrozumiała coś, co zmieniłoby wszystko. Prawdziwa władza nie polegała na miłości, lecz na wpływie. Przez trzynaście lat doskonaliła swoją sztukę. Każdy gest, każde słowo, każde milczenie było skalkulowane. Jej wrogowie uważali ją po prostu za kolejną kochankę, nie rozumiejąc, że stoi przed nimi strateg, która już nakreśliła swój plan.
Podczas gdy nałożnicom wolno było urodzić tylko jednego syna, Hurrem naruszyła pierwsze cesarskie prawo. Urodziła sześciu. Każde narodziny były aktem wyzwania. Każde dziecko było figurą na politycznej szachownicy, którą rozumiała tylko ona. Eunuchowie szeptali w korytarzach, wezyrowie bali się jej w milczeniu. Ibrahim Pasza, wielki wezyr, bliski przyjaciel sułtana, posunął się do tego, by ostrzec, że ta kobieta barbarzyńskiego pochodzenia zagraża stabilności tronu. Ale Sulejman nie słuchał. Hurrem zdobyła nie tylko jego serce, ale i jego umysł. Zaczęła doradzać mu w sprawach państwowych, maskując swoją mądrość słodyczą i czułością. Wkrótce żadna decyzja nie była podejmowana bez jej obecności. Jej drugie naruszenie było jeszcze bardziej skandaliczne. Od czternastego wieku żaden sułtan osmański nie poślubił nałożnicy. Było to nie do pomyślenia. Cesarskie żony musiały być obcymi księżniczkami, córkami królów lub sojuszniczkami politycznymi. Ale Hurrem wiedziała, że aby naprawdę panować, musi umocnić swoją władzę więzią, której nie da się zerwać. I zrobiła to. Najpierw usunęła przeszkodę. Matka sułtana, Ajsze Sultan, nagle zmarła w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku. Oficjalne kroniki mówiły o długotrwałej chorobie, ale plotki wewnątrz pałacu szeptały inną historię. Powolna trucizna podana z uprzejmością i uśmiechem. Następnie Hurrem skierowała swoją uwagę na Ibrahima Paszę. Poprzez starannie splecione plotki sprawiła, że popadł w niełaskę. Najpotężniejszy człowiek imperium został stracony na rozkaz swojego własnego przyjaciela. Droga była oczyszczona. Na tajnej ceremonii przeprowadzonej w wewnętrznych ogrodach Topkapi Sulejman zrobił rzecz nie do pomyślenia. Uwolnił Hurrem i poślubił ją. Po raz pierwszy w historii Imperium Osmańskiego niewolnica stała się prawowitą żoną sułtana. Skandal przeszedł przez wszystkie imperia. Na europejskich dworach posłowie zastanawiali się, jakie zaklęcie rzuciła ta kobieta, by zniekształcić prawa całego królestwa. Ale Hurrem nie użyła magii. Użyła czegoś potężniejszego – intelektu, cierpliwości i głębokiego zrozumienia ludzkiej duszy. Jej trzecie naruszenie norm nastąpiło wkrótce potem. Przypadkowy pożar zniszczył część starego pałacu, gdzie mieszkały nałożnice. Był to idealny pretekst do przeniesienia Hurrem do samego centrum władzy, pałacu Topkapi. Stamtąd jej komnaty łączyły się tajnymi przejściami z komnatami sułtana.
Miała bezpośredni dostęp do posiedzeń rady, słuchała dyskusji przez ukryte kraty i każdej nocy szeptała rady, które ostatecznie kształtowały decyzje imperium. Właśnie wtedy wymyśliła coś nigdy wcześniej niespotykanego. Tytuł Haseki Sultan, jedyna wybrana. Kategoria, która wynosiła ją ponad wszystkie kobiety haremu, nawet ponad księżniczki królewskiej krwi. Po raz pierwszy słowo sułtan, sułtan, stosowano również do kobiety. Były to symboliczne narodziny nowej ery, sułtanatu kobiet. Z cienia Hurrem jednym ruchem przeredagowała hierarchię imperium. Ale wciąż musiała wykonać swój najniebezpieczniejszy ruch, naruszyć ostatnie tabu i bezpośrednio uczestniczyć w sprawach państwowych. Stworzyła sieć szpiegów, służących i zaufanych osób, które informowały ją o każdej plotce, każdej zdradzie i każdym dyplomatycznym posunięciu. Nic nie umknęło jej kontroli. Zagraniczni posłowie zrozumieli prawdę zbyt późno. Aby uzyskać dostęp do osmańskiej władzy, najpierw trzeba było zdobyć łaskę sułtana. A teraz było to konieczne, by zdobyć również łaskę sułtany. Przychodzili do pałacu, obładowani perfumami, klejnotami i listami, adresowanymi do kobiety władzy, uznając, że prawdziwe centrum osmańskiej władzy nie było już wyłącznie męskie. Hurrem zmarła w kwietniu tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego roku, osiem lat przed Sulejmanem Wspaniałym. Została pochowana obok meczetu, który sama ufundowała, monumentalnego kompleksu łączącego wiarę, dobroczynność i politykę. Jej grobowiec, ozdobiony inskrypcjami w języku arabskim, perskim i osmańskim tureckim, głosił jej godność tonem zarezerwowanym dla suwerenów. Był to pierwszy raz, gdy kobieta z haremu otrzymała takie uroczyste uznanie. Sulejman, zdruzgotany jej śmiercią, nakazał, by żadna inna kobieta nigdy nie mieszkała w jego komnatach i dotrzymał obietnicy do końca swoich dni. Ale jej dziedzictwo nie umarło wraz z nią. Po tej nocy, kiedy Hurrem została uwolniona i zamieniona w prawowitą żonę sułtana, Imperium Osmańskie nigdy już nie było takie samo. Starożytne prawa, które przez trzy wieki utrzymywały równowagę władzy, waliły się jeden po drugim, jak kawałki marmuru rozsypujące się pod ciężarem czasu. Od tego momentu cienie pałacu Topkapi zaczęły oddychać innym powietrzem. Po raz pierwszy kobieta dzieliła z sułtanem nie tylko jego łoże, ale i jego władzę. I wraz z tym samo serce imperium zaczęło bić nowym rytmem.
Hurrem osiągnęła niemożliwe. Od swojego pochodzenia jako ukraińskiej niewolnicy, schwytanej podczas tatarskiego najazdu, wzniosła się, by stać się najbardziej wpływową postacią imperium, które dominowało nad trzema kontynentami. Ale jej panowanie nie było natychmiastowe ani absolutne. Było wynikiem cierpliwej strategii, splecionej z przebiegłością, urokiem i absolutnym opanowaniem ludzkiej psychologii. Jej pozorna kruchość była jej najskuteczniejszą maską. Wiedziała, kiedy milczeć, kiedy się uśmiechać i kiedy mówić. Każde słowo, każdy gest, każde milczenie było częścią szachownicy, którą sama zaprojektowała. Egzekucja księcia Mustafy zaznaczyła punkt bez powrotu. Najukochańszy następca osmańskiej armii został uduszony na rozkaz własnego ojca, przekonanego fałszywymi dowodami, które Hurrem i jej sojusznicy zasiali. To przestępstwo zmieniło bieg dynastii. Lud szeptał, że sułtan został przeklęty przez krew imperium, że żaden syn urodzony po tym nie zazna pokoju. Ale w rzeczywistości Hurrem szukała nie zniszczenia, lecz kontroli. Jej wizja wykraczała poza kaprysy władzy. Pragnęła ustanowić nową strukturę, w której kobiety mogłyby uczestniczyć, wpływać i decydować. To, co dla wielu było zdradą, dla niej było formą przetrwania zamienioną w dziedzictwo. Konsekwencje jej zuchwałości rozchodziły się jak fale na wodzie. Małżeństwo z sułtanem naruszyło wiekowy zwyczaj, przeobrażając stosunki dyplomatyczne z Europą. Małżeństwa z obcymi księżniczkami przestały być polityczną koniecznością. Zamiast tego nałożnice haremu mogły być wyniesione do godności cesarskich żon. Kobiety, które choć miały skromne lub nieznane pochodzenie, miały możliwość stać się potężnymi postaciami wewnątrz państwa. Nurbanu Sultan, własna synowa Hurrem, odziedziczyła ten model i doskonaliła go, utrzymując przy życiu płomień cichej rewolucji, która rozpoczęła się od młodej, rudowłosej niewolnicy. Topkapi również zmieniło się na zawsze. Ściany, które wcześniej oddzielały harem od sali rady, zostały przebite, dosłownie i symbolicznie. Zbudowano tajne przejścia, ukryte okna za kratami, tunele łączące prywatne komnaty Hurrem z salami rządu. Polityka i pasja, które przez wieki pozostały oddzielone, zaczęły się mieszać, jak świat nigdy wcześniej nie widział. Te ściany, świadkowie spisków, szeptów i dekretów zapieczętowanych perfumami i atramentem, dały narodziny nowej formie rządzenia imperium, gdzie władza mogła nosić welon. Stworzenie tytułu Haseki Sultan przypieczętowało tę, tę zmianę złotym atramentem.
Był to akt wyzwania i politycznego przeobrażenia. Żadna kobieta wcześniej nie nosiła tytułu sułtan. To słowo należało do sfery męskiej. Ale łącząc się z Hassi, Haseki, co po persku oznacza si, wybrana, Hurrem stworzyła wybuchową mieszankę, kobietę oficjalnie uznawaną za suwerenną. Kronikarze pałacowi, zmuszeni do usprawiedliwiania niepodważalnego, pisali traktaty, przeinaczając święte teksty, próbując udowodnić, że ta nowa kobieca godność nie naruszała boskiego prawa. W rzeczywistości byli świadkami narodzin nowego paradygmatu. Władza Hurrem nie ograniczała się do ścian pałacu. Z czasem stała się strategiem politycznym, zdolnym do negocjacji bezpośrednio z europejskimi królami i książętami. Jej listy do Zygmunta drugiego Polskiego, napisane w nienagannej turecczyźnie i pełne wyrafinowanej dyplomacji, ukazują intelekt zdolny do zrównoważenia religii, polityki i ludzkich emocji. W nich Hurrem nie tylko broniła interesów imperium, ale także interesów swoich dzieci, zapewniając przyszłość swego rodu. To, to, co zaczęło się jako osobista walka o przetrwanie, ostatecznie przekształciło się w całkowitą rekonfigurację kobiecej władzy w świecie islamskim. Przez kolejne wieki kobiety haremu wzięły jej przykład jako pochodnie. Nurbanu, Safiye, Kösem i Turhan Sultan nie tylko rządziły z cienia, ale zarządzały całymi imperiami. Podejmowały decyzje wojskowe, mianowały wielkich wezyrów i kontrolowały gospodarkę z precyzją wytrenowanego umysłu. Europejscy posłowie wkrótce zrozumieli, że aby wpłynąć na Stambuł, nie wystarczyło zdobyć łaskę sułtana. Teraz było konieczne, by zalecać się również do sułtany. Przychodzili do pałacu, obładowani perfumami, klejnotami i listami adresowanymi do kobiety władzy, uznając, że prawdziwe centrum osmańskiej władzy nie było już wyłącznie męskie. Hurrem zmarła w kwietniu tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego roku, osiem lat przed Sulejmanem Wspaniałym. Została pochowana obok meczetu, który sama ufundowała, monumentalnego kompleksu łączącego wiarę, dobroczynność i politykę. Jej grobowiec, ozdobiony inskrypcjami w języku arabskim, perskim i osmańskim tureckim, głosił jej godność tonem zarezerwowanym dla suwerenów. Był to pierwszy raz, kiedy kobieta z haremu otrzymała takie uroczyste uznanie. Sulejman, zdruzgotany jej śmiercią, nakazał, by żadna inna kobieta nigdy nie mieszkała w jego komnatach i dotrzymał obietnicy do końca swoich dni. Ale jej dziedzictwo nie umarło z nią. Struktury, które zbudowała, tytuły, sieci wpływu, kobieca dyplomacja i pojęcie o tym, że władza mogła być dzielona między płciami, przetrwały wiek.
Współcześni historycy nazywają ją architektem sułtanatu kobiet. Okres, kiedy matki, żony i córki sułtanów stały się prawdziwymi władczyniami, kształtując politykę imperialną z marmurów haremu. Jej historia, długo cenzurowana lub zniekształcana, dziś jest rozumiana jako cicha rewolucja, która zmieniła historię Morza Śródziemnego i świata. Hurrem nie była ofiarą swojego czasu. Była jego panią. Z intelektem, urodą i żelazną wolą rzuciła wyzwanie pięciu świętym prawom, przeredagowała mapę władzy i zostawiła niezatarty ślad w historii. Jej wrogowie nazywali ją wiedźmą, czarodziejką, manipulatorką. Ale jej czyny, jej instytucje charytatywne i jej wpływ przerosły obelgi mężczyzn, którzy bali się jej umysłu. Bo Hurrem Sultan zmieniła nie tylko swój los, zmieniła los całego imperium. I każda kobieta, która ośmieliła się mówić w kolejnych wiekach, każda królowa, każda doradczyni i każda władczyni, która podniosła swój głos w korytarzach władzy, była jej dłużna, świadomie lub nie, część swojej wolności.